No to nie wiem nawet jak to nazwać. Niespodziewany zwrot akcji. Staliśmy się mrocznymi teraz.
Nie, my po prostu wymyślamy jakieś by, byle co i po prostu robimy to.
Tak, przedłużamy tę serię, żeby tylko było.
No byleby się pobawić, no.
<laughs> Aha.
Ja już nie chcę w to grać. <laughs>
Dlaczego?
Liberę zrobimy dopiero za jakieś trzy odcinki.
David, nie miałeś jechać po brata czy coś?
No tak, za kilka minut. Plus jedzie pociągiem, więc pewnie się spóźni.
Spoko, wyrobimy się.
No to tylko giganta.
Dawno nie słyszałem tej kwestii.
O tak, ta prędkość ataku.
Ale sobie fruwa.
<laughs> To może boleć. Przynajmniej mnie. Co ja gadam?
On fruwa, o co ci chodzi?
Jestem za wysoko.
<laughs> Krukolec też jest zbalansowaną postacią.
Okej.
Ojej.
To zanim, <laughs> zanim dojdziemy do Libery, to może <laughs> każdego tego bossa...
Ciężko było.
Ile tam było tych bossów? <clears throat> Też siedmiu? Eee...
Nie wiem, czy na jakimś terenie było dwóch. No, yy, zaraz. A może nie?
Na pustyni? Nie, na pustyni był Zaknel tylko.
Czekaj. A może?
Bo była Kachidonga, Centura, Zaknel, ee, dwóch gigantów.
Dobra.
Co tam jeszcze było? Demon i Fenici.
Tajemniczy był?
Siedmiu. Nie przypominam sobie, żeby było ich więcej jeszcze.
To może... A nie mógł się pojawić ten Gyogoro? Czy tam Gyoro, czy jak on tam miał?
Jeszcze mamut. Dobra, ośmiu.
O, właśnie. Ma, ma, Mamut i Kachidonga. No, dwóch na jedno.
Czy szybkość ataku to wpływa na pojawianie się much?
Tak.
Okej.
Bo to co, co tyle, to jakby będzie następna fala much.
Znaczy nie, żebym robił, ale po prostu.
<laughs> W sumie aż, aż dla jaj nas, na następne, co będziemy szli, wez, wezmę jeden build, S S, o ile mamy do tego przedmioty tutaj. E, bo, bo aż jestem ciekaw w sumie, co się będzie działo.
Następne to będzie Kachidonga chyba.
Oh. Mamy radę. Nie tatek będzie zachwiewał cały czas.
Lecimy.
Jak to się grało? Ładowanie i szarża? Matko.
Jedziemy. Czy on jest odporny teraz?
No tak, bo jak oni wpadają w szał, to są nieśmiertelni przez chwilę.
No nie. Lecimy.
Zapomniałem, jak dużo kruk bije z naładowanych.
Czyli co, każdy boss będzie tak wyglądał. <laughs> Worek treningowy. <clears throat>
Giga Figura.
<laughs> Gigafigura, let's go.
Znaczy, tak naprawdę Giga Figura to wystarczy, że weźmiemy nietatka, który będzie cały czas to zachwiewał i w sumie tyle.
No tak, bo to D L C można grać jeszcze.
<laughs> Tak.
O matkie.
Hmm.
Fajnie, nazwałeś pazury moją nazwą, dobrze. Bardzo mnie to cieszy.
Hmm.
Noszę cię na moim ręku. Taki silny jestem, że jedna mi wystarczy.
Tych krytyków mi nawet nie wystarczy. Co jest?
A co pragniesz osiągnąć?
Um. <laughs> Coś dziwnego.
Okej. Zatem niech to będzie niespodzianka.
Mhm. Znaczy najpewniej to nic nie zrobi, generalnie. Ale, dobra.
Jak coś, to wydacie radę po prostu.
<laughs> Chyba.
Co? Ja nie mam obrażeń tym gównem.
Bo ja bardzo możliwe, że nie będę bił nic.
Ten bohater jest tragiczny.
Co?
No.
Znaczy, no w sumie na P V E tak, ale na P V P jest kurwa dobry.
To małe coś.
Mam obawy. Prędzej to trucizna zabije. A tylko jaka szybkość ataku.
No to fajny build J B masz. <laughs>
Mi się przypomina, jak ja destrobem na zachwianie szedłem.
Teraz ja chyba muszę dać chwilę, że wpadł w szał.
Nie, nie, nie! Jak go cały czas zachwiewasz, to nie wpadnie w szał.
A. Okej.
Nie zdąży.
Potężny smok. Kto by wygrał? Wielki lodowy smok czy muszki?
Okej.
Było fascynujące.
Ciekawe starcie. Strategicznie trzeba było do niego podejść.
Dobra, to generalnie co to był za build? Um, build był właśnie pod zachwiewanie i otruwanie. Z jak największym attack speedem.
Testowałeś to na arena?
Nie. <laughs> Teraz na to wpadłem.
Tam istnieje coś takiego jak jeleń.
No właśnie. Więc na arenie jest wiele, o wiele <laughs> lepszych buildów.
Kłoda.
Niekoniecznie, bo składam jest trochę za wolny. Ale też można. Jak trzeba mieć większe obrażenia.
To to był w zasadzie ostatni, najpotężniejszy boss. Teraz to będą takie bardziej papierowe.
Mm, tak, bo co, co teraz będzie?
Dawaj, Red, <laughs> lecimy.
Centura teraz. <laughs>
Double lane. <laughs>
Ej, ale dałoby radę, Centura nie miała zbyt dużo H P. Leniożów pamiętam, że szarżą atakował kilka razy. Jakby go tak zrobić pod obrażenia.
O kurwa!
Chłopca wymyślił.
Mm.
O! Zapomniałem, że tu jest Zun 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 Rock domyślnie.
<laughs>
Robimy te plansze jeszcze siedem razy, okej?
Specjalnie dla siebie będziemy przedłużać tę serię.
Ja jeszcze mam J V z, klas z tego, z klasowego kopię twojej trucizny. Ojoj. Ojoj. No i pęk pajączek. Jak się bawiłeś, Red?
Ej, no ale Lane też by dał radę spokojnie.
Tak. Co sobie robisz solo leniem?
Nie no, gdzie tam? Kuźwa, co ty?
Znaczy, no, masz deszcz, no to co? No, da radę przecież.
Nie no, dać da, owszem.
Nie no, bo w sumie tobie nic nie stanie.
Ale musiałbym mieć, ale musiałbym mieć powbijane klasowe i jeszcze te inne rzeczy, więc mi się nie chce za bardzo.
Znaczy akurat klasowe lenia to tutaj dużo by ci nie pomogło.
Znaczy umiejętności, umiejętności, przepraszam, nie klasowe.
A, no to dobra.
No bez set skilli to jajks.
Ty, ale kurde, tego pikusia chyba, chyba zachowam sobie na jeszcze następnego bossa.
A, czyli... A no tak, bo przecież jeden, jedna klasa się będzie powtarzać. Jest więcej bossów niż klas.
A, to ja też mam zmieniać za każdym razem, tak?
No ja zmieniam, wy róbcie co chcecie, no.
O, dobra. Um, mm, no.
<laughs>
Um,
Nie no, to nie jest oficjalne, tak? Dlatego mówię, jak chcecie się bawić, to się bawcie, no.
dobra, to ja się, to ja się bawię tym.
Ja prezentuję każdego mrocznego. Nie widziałem u wszystkich, jak wygląda ten...
Okej.
Eee, matko, w statystykach ta animacja zwycięstwa, więc chciałem sobie po prostu zobaczyć.
Okay. Nie, bo to jest zbyt dobra okazja, żeby bawić się w ten e, połączenie tego, że jak trafię kryta, to mam razy cztery na uśpienie, a jak jest przeciwnik uśpiony, to mam razy cztery na kryta.
<laughs>
Oj, oj.
<laughs>
Co teraz jest? Mochichi?
Macici.
Tak.
Mochichi.
A i jeszcze do tego dołożyłem, że jak walnę kryta, to jeszcze jest razy cztery na truciznę.
Ojej. Ojej.
O tak! To są skille od nie, nie tatka. W większości.
No ale dobra, w połączeniu z Pikusiem, no to też niezłe rzeczy idzie osiągnąć.
To są idealne szpony do tego.
Leć, Mochichi. Odepchnął mnie jeszcze, skubany. Leć.
Holy fuck, ale to jest wściekły wilk.
<laughs> Kurde, to jest dobre.
Przyszedł, zabił i poszedł.
Ja se Hero Moda albo nie. Chciałem se włączyć. Panic Floyd.
Ja też sobie włączę.
No, stoimy turet. Niech idzie se.
Zaknel.
Uff.
Oj, Zaknela to chyba też się zatruwało i usypiało fajnie.
Robal, let's go. A to mi tylko już została... A nie, jeszcze Lenio... Ew. Ew.
Czy może... Czy może ja teraz zacznę brać inne klasy? Tylko że no ja też prędzej czy później będę musiał wziąć Lenia w takim razie, więc...
No, J B, no mówię, rób jak chcesz, no.
Spoko, spoko.
Ja po prostu przeglądam wszystkie klasy, jak wyglądają, bo nigdy nie miałem jakiejś okazji.
Nie wiem, czy możemy sobie pozwolić na to, żebym wziął Lenia. Po prostu.
Pikuj z rękawicami, Bóg.
<laughs>
No nie mam lepszych szponów, no.
Czy rękawice na nim nie są aż takie złe?
Budynki jest.
No.
Których tu nie ma.
<clears throat> Tak, najgorsze co możesz zrobić na pikusiu, to założyć te e, zatrute szpony. O, to wtedy budynki to ich nigdy nie rozwalisz.
Ew.
Nigdy.
A kamyczek?
Nawet wtedy to mało bije.
Siema, Robal.
O nie, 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 nie.
<laughs>
Wow.
No nie odpychajcie go. Boże, J V. Przestań.
No bo, bo to jest piękne, bo tutaj e, Crit damage jest powiązany z crit rate'em. Więc jak to jest razy cztery crit rate, to crit damage też wzrasta strasznie.
No tak.
Dobra, dobra, idziemy na Gigadongorę.
Giga Wygora.
No właśnie, problem jest taki, że to musi mieć wystarczająco... Muszę trafić kryta. Jeżeli coś ma już za dużo y, szansy na ten, na, w sensie ma za dużego resista nad, przed, przed krytami, to już no to nie zadziała w ogóle.
Ale ta bariera ładnie wygląda.
No. Ja tylko, że... Mm, tylko na magów.
Jeszcze w ogóle jakby działała tak, że w środku nawet na innych nie działa, nie działa magia, to już w ogóle byłoby cudownie.
No.
O tak. <clears throat>
Szczerze, tak powinno to działać.
Justice for Leniożów.
Znaczy może nie aż tak bardzo, żeby kłodę wziąć, ale, ale pod obrażenie.
Lecimy. Trzy najwspanialsze mroczne bohaterki.
Jedyne. Znaczy nie, nie, jest jeszcze ten, ten...
Jak to? Panna Śliskoszef.
Tak, tak, zapomniałem o tym czymś.
Red ma swój motyw muzyczny.
Jej. Który był z góry ustalony.
Hm.
<laughs>
Lecimy, Red. Kręcimy się. Młynek! O, umarł. <laughs> E, śpisz?
Wstawaj.
<laughs> Oj.
<laughs>
Oj.
To było fajne.
Ja chcę tę skrzynkę. Mogliśmy tu trzech krukolców wziąć.
Spoko, takie testy też można zrobić.
Ostatnio z jednym było fajnie. Pomóż, Red, za mało kul. <laughs> Lecimy.
Tak jest.
<laughs> O, o.
To może boleć? Eh.
Eee.
Co?
Jeszcze mamy tego skilla, że się leczymy.
Tak.
Step on me, daddy. O, jest. <laughs>
Czemu on nic nie bije?
Za mocni jesteśmy. <clears throat> Obrażenia hu?
<laughs>
O, ja dostałem teraz. Ale już...
Nawet nie było widać tego.
Hmm. No ten już był dosyć odporny na wirusie.
Piekłowit versus the world.
Dobra, dajcie jeszcze trzech krukolców.
<laughs>
<laughs> Wyrzućmy go w powietrze.
Może jeszcze błyskawicy i max speed.
O Boże, Susurapon, let's go.
Ojej, to będzie zło. No dobra.
Zaraz miejsce na dysku powie I'm out of here.
Właśnie będę musiał to sprawdzić <laughs> zaraz. Lataj.
<laughs> Gdzie on jest? Where you go? <laughs> Where did you go? <laughs> O nie, synchronizowały nam się teraz. O fuck! Co jest? Czemu on jest tak wysoko?
<laughs>
<laughs> Lecimy. <laughs> Za mocne.
To jest zbyt piękne.
O fuck!
Ojoj.
Lecą trzy tornada w tym samym momencie praktycznie. O, zachwiał się.
Cały czas się zachwiewa.
No tylko wtedy nie może latać.
No fuck, do góry.
Jest, kamera już nie wyrabia.
Tyle krukolców, co świat nie widział.
Nie, sensu kończyć.
Nie, spadł.
W ogóle też teraz nie dostał zachwiania z jakiegoś powodu, ani razu.
Teraz został.
No tak.
O!
O shit.
Chciałem to zobaczyć właśnie.
Powietrzne cięcie.
Okej.
Wiecie, zaczekajcie, zanim... Bo dobra, jak już zaczęliśmy. No dobra, to jeszcze tego jednego bossa wezmę, to zapiszę, ten, <laughs> ten, to zrobię cięcie, zobaczę, ile to wszystko waży. Sorry, mam obawy, że zaraz mi się skończy miejsce i będzie takie... O, libera innym razem.
Mam jeszcze <laughs> Znaczy w sumie zrobiliśmy. Jako próbę.
Mhm. <clears throat> Dobra, uwaga.
Cześć, paróweczko. O! Guess what?
Nie wierzę.
Parówka też lata.
Teraz możemy podziwiać tę animację.
<laughs> Jest. O mój Boże. O, do góry z parówą.
To było piękne.
Zrobił tego szkoda tego trzepiącego ataku.
Aha.
Chętnie bym to zobaczył w powietrzu.
Jestem ciekaw, czy miałby efekt, mimo tego, że jest w powietrzu i nas by poprzewracał i wtedy byśmy, bo upadł.
No właśnie.
Obawiam się, że tak mogłoby to w sumie zadziałać. No bo kto normalny by pod, jakby, umo-, jakby uwzględnił możliwość, że boss nie będzie dotykał ziemi.
<laughs>
Ojojoj.
To jest straszne, co tu się dzieje.
Ty, ale zupgrade'owana konsola nawet wyrabia.
<laughs> No.
Na normalnej to by mi już error wyskoczył pewnie. A tak! O Boże. O nie.
Kamień.
Spokojnie, Tondęga przytankowała.
Atak.
Czemu uśpienie tak słabo wchodzi?
Nie wiem, ale atak.
Kurde, czy jest coś, co był, bylibyśmy w stanie jakoś jeszcze uspać?
Mnie zaraz. Dędziszept.
<laughs> Zależy, czy chodzi ci o D L C, czy podstawowe bestie.
Znaczy, no, takiego no coś w miarę wytrzymałego.
Dędziożółb.
Goruru?
Może...
O, Dęgolec. Mój ulubiony.
<laughs> Gole.
<laughs>
O matkie, dobra, kreatywność na poziomie dzisiaj. <laughs>
Ojej.
Ale to dziwnie wygląda.
Jaki mały. To jest osoba niska, jak się denerwuje na ciebie. Tak wygląda. To jest
Ten go kłowilk.
dędzio, dędziowilk.
Ten wilk.
<laughs> Mamy komplet. A nie jeszcze. Dędziak topesz.
<laughs>
<laughs>
O nie.
Wspaniały content. Wiecie, jak to fajnie też u mnie wygląda, jak chcę zmienić klasę i wszyscy D H mają maski dęgi.
Marzenie niejednego gracza.
<laughs> Mokry sen. Był władca, który dotykiem zmieniał wszystko w złoto, król Midas, a ja dotykiem zmieniam wszystko w dęgę. Wonda, ba- ale Wonda to wygląda w sumie spoko.
E, nie, dobra, zanim skończymy, to <clears throat> chcecie coś jeszcze powiedzieć? Takiego ostatnie słowa?
Tak. To się nagrywało, okej.
Tak. <laughs> Ja jestem lekko chory psychicznie, wybaczcie mi.
Nie wiem, no ja mogę ze swojej strony powiedzieć, że miło mi się z wami grało. Też dziękuję wam, że zechcieliście kontynuować ze mną, znaczy kontynuować, rozpocząć ze mną tę serię.
Kontynuować od zera?
Tak, kontynuować od zera. Eee, że wam się w ogóle chciało i że, nie wiem, pogratulować wam, że dotrwaliśmy tutaj do końca i wy tak samo.
Nie. Znaczy, jedyne co mnie tu trzymało, to moja wypłata.
<laughs> Z- zamieściłeś trzy reklamy.
Także.
Powinno ci wystarczyć.
Kurde, nie wiem. <laughs> Jak na taką serię to... Proszę, Razer, sponsorujcie mnie.
Dobra.
Wyślijcie mi myszkę, bardzo potrzebna <laughs> pilnie.
J V, ostatnie słowa?
E, było miło.
Było miło, właśnie. Dobra, dziękujemy, trzymajcie się i pa pa.